Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Jeżeli chodzi o rynki, no to przede wszystkim w oczy rzuca się słabość amerykańskiego dolara. Wczoraj no, przebicie, przebicie ważnych poziomów na eurodolarze. No dzisiaj mamy już wyraźnie powyżej poziomu jeden dwadzieścia jeden, więc widać, że no, te stopy, które miały tam miejsce w okolicach poziomu jeden dwadzieścia puściły. No i teraz tak naprawdę para ma dosyć sporo miejsca do potencjalnego wzrostu, chociaż no, trzeba pamiętać o tym, że same fundamenty dla europejskiej waluty nie są zbyt dobre, choć w przypadku amerykańskiego dolara no, trzeba przyznać, że ten ogrom ilości pieniądza, który trafia na rynek nie tylko ze strony Rezerwy Federalnej, ale również ze strony wydatków fiskalnych, no to powoduje, że teoretycznie no, dolar ma szansę na kontynuację spadków, nawet w takiej dobie, można powiedzieć, umiarkowanego wzrostu, czy nawet spadków P K B zarówno ze strony europejskiej czy amerykańskiej, chociaż no, pod względem gospodarki Stanów Zjednoczonych no, raczej nie powinniśmy się spodziewać tego, żeby ten czwarty kwartał był jakoś bardzo zły. Natomiast w przypadku europejskich gospodarek no, nie można wykluczyć, że tutaj no, nie będzie najlepiej. Choć no, trzeba pamiętać, że jeszcze niektóre raporty dotyczące listopada, czy oczywiście grudnia są jeszcze przed nami. Również mamy dosyć wyraźną słabość ze strony funta, co jest powiązane oczywiście z Brexitem. No, aż tak takiej słabości się nie spodziewałem, choć można było się domyślać, że ta zmienność na funcie pod koniec roku będzie naprawdę bardzo, bardzo duża. Natomiast ja jakby cały czas pozostaję optymistą w przypadku brytyjskiego funta, biorąc pod uwagę to, że jednak uda się osiągnąć jakieś porozumienie, bo brak takiego porozumienia byłby naprawdę bardzo fatalny dla gospodarki brytyjskiej, jak i oczywiście europejskiej. No i co więcej, tutaj wielokrotnie było wspominane, że brak takiego porozumienia, brak, brak umowy handlowej z Unią Europejską będzie zdecydowanie gorszy dla brytyjskiej gospodarki niż sama pandemia. Jeżeli chodzi o wczorajszy raport dotyczący zapasów ropy, no to widać, że ewidentnie mamy problem z popytem na produkty ropopochodne, bardzo wyraźny wzrost zapasów. Co ciekawe, sama ilość ropy, która trafiła do rafinerii, nie była zbyt duża, o ponad dwieście tysięcy baryłek mniej niż podczas poprzedniego raportu.
Więc widać generalnie, że jest to efekt przede wszystkim mniejszego popytu. Wczoraj Wall Street nieco wyżej, dzisiaj mieszana sesja azjatycka, więc widać, że może tutaj być bardzo różnie w trakcie dzisiejszej sesji europejskiej. Natomiast no, jak widać, rynki raczej są nastawione dosyć pozytywnie, choć z drugiej strony widać, że coraz więcej restrykcji dotyczących koronawirusa jest nakładanych. W Los Angeles mamy zakaz wychodzenia z domu, tylko i wyłącznie można wychodzić, jeżeli chodzi o załatwienie najważniejszych życiowych potrzeb. W Niemczech mamy przedłużone restrykcje do dziesiątego stycznia, to samo ma miejsce na przykład też w Brukseli. Wiele państw europejskich właśnie przedłuża te restrykcje w związku z tym, że koronawirus wcale nie jest jeszcze, nie jest jeszcze powstrzymany. No i tutaj również warto zwrócić uwagę na nasz rynek, a w szczególności na C D Projekt. Mamy oczywiście w najbliższych dniach premierę gry ze strony C D Projektu. Będzie to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No i oczywiście to jest bardzo, bardzo ważne wydarzenie dla tej spółki. Oczywiście ta spółka produkuje takie pojedyncze tytuły, bardzo duże tytuły. Jak wiemy, oczywiście Wiedźmin był bardzo e, udanym projektem, jeżeli chodzi o tą spółkę, e, i ta spółka oczywiście bardzo dużo na tym zarobiła. E, w ostatnich latach, miesiącach, kwartałach mieliśmy naprawdę bardzo duże wydatki na tą grę, więc oczywiście są z nią wiązane bardzo duże, bardzo duże nadzieje. No, yy, niektórzy analitycy mówią o około trzydziestu do pięćdziesięciu milionów sprzedanych egzemplarzy w przeciągu roku. Powiem szczerze, że spodziewam się, że tych egzemplarzy zostanie sprzedanych więcej, co oczywiście z nawiązką jakby da zarobić, biorąc pod uwagę koszty produkcji Cyberpunka. No i oczywiście mamy, mamy dosyć spory popyt na akcje C D Projektu przed tym, przed tym, przed tą publikacją tej gry, przed wypuszczeniem gry. No i zobaczymy sobie, jak wygląda, jak wygląda wykres akcji tej spółki. Dzisiaj w kalendarzu, jeżeli chodzi o Europę, no to mamy sporo indeksów P M I za listopad, indeksy dotyczące sektora usług, mamy sprzedaż detaliczną z Polski oraz ze strefy euro, mamy claimsy ze Stanów Zjednoczonych, P M I ze Stanów Zjednoczonych i oczywiście I S M dla usług. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, euro G B P, S and P pięćset, ropa, złoto i spojrzymy sobie również na notowania akcji C D Projektu. Natomiast my, my przechodzimy sobie do platformy, zaczynamy sobie od kalendarza. No i widać, mamy sporo tych publikacji indeksów P M I dla usług z europejskich państw. No oczywiście trzeba zwrócić tutaj uwagę na Niemcy.
Choć warto pamiętać, że będzie to oczywiście końcowy, finalny odczyt, więc tutaj nie powinno się zbyt wiele dziać, prawda, wstępny czterdzieści sześć i dwa, czyli bardzo wyraźny spadek tych nastrojów w związku z tymi restrykcjami, które były w ostatnim czasie nałożone. Widać tutaj we Włoszech również oczekiwany spory spadek. W przypadku Hiszpanii, którą poznamy za około pół godziny, no widać kompletny spadek, no ale tam w przypadku Hiszpanii mieliśmy zamknięcie naprawdę bardzo dużej części gospodarki, a jak wiemy, no tutaj Hiszpania też trzyma się w dużej mierze na usługach, pomimo tego, że przemysł też jest rozwinięty, no ale jednak trzeba pamiętać o tym, że Hiszpania tutaj żyje, żyje w miastach, mamy tutaj sporo tych barów i restauracji, które były zamknięte i sama Hiszpania powiedziała, że ich nie stać po prostu na kolejny lockdown. Później mamy oczywiście dane dotyczące sprzedaży detalicznej ze strefy euro. Mamy również wcześniej P M I dla usług z Wielkiej Brytanii. Tutaj również oczywiście to jest finalny odczyt i mamy tutaj czterdzieści pięć i osiem dziesiątych, czyli bardzo, bardzo nisko. Później oprócz claimsów będziemy mieli również raport Challengera, czyli ostatni raport do, taki, który może nam wskazać, czego oczekiwać po jutrzejszych danych N F P. No jak widać, wczorajsze dane I S M dla przemysłu no tutaj nie wypadły, nie wypadły dosyć dobrze, w szczególności no patrząc na indeks, na indeks, jeżeli chodzi o zatrudnienie. No i dlatego dzisiaj warto zwrócić uwagę na ten subindeks zatrudnienia. Jeżeli mielibyśmy spadek poniżej pięćdziesięciu punktów, no to można spodziewać się tego, że jednak ten raport piątkowy wypadnie dosyć, dosyć słabo, choć oczywiście no, A D P wciąż pokazywał tutaj no, wzrost w okolicach czterystu, czterystu tysięcy. No i oczywiście indeks I S M, tutaj oczekiwanie niewielkiego spadku, jak widać za sam indeks, natomiast no, też trzeba pamiętać, że ten poziom pięćdziesiąt sześć i pół jest dosyć wysoki, patrząc na ostatnią historię, więc no tutaj spodziewałbym się ewentualnego większego cofnięcia. Natomiast no też trzeba pamiętać o tym, że ten indeks I S M trochę mniej tak reaguje na przykład jak indeks P M I. Co ciekawe, sam P M I jest dosyć wysoko w porównaniu do poprzedniej wartości, więc tutaj taka dosyć, dosyć ciekawa rozbieżność. Natomiast my przechodzimy sobie już do rynków, zaczynamy sobie od euro-dolara. Jak widać tutaj euro-dolar nam pięknie rośnie, dotarł do pierwszego ważnego oporu w postaci zniesienia sto dwadzieścia siedem i trzy dziesiąte ostatniej fali ostatniej fali tej spadkowej. Jak widać, kolejne takie bardzo silne opory to oczywiście poziom jeden dwadzieścia dwa, który znajduje się bardzo blisko kluczowej strefy, powiązanej również ze zniesieniem sto siedemdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Natomiast ta strefa jest oczywiście powiązana tutaj z mm, tymi dolnymi ograniczeniami tej konsolidacji, która miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku. Jak widać, co ciekawe, mamy dosyć wyraźne cofnięcie pozycjonowania na europejskiej walucie, natomiast euro nam dosyć silnie kontynuuje wzrosty. Teraz, jak widać na wykresie W jeden, przymierzamy się do testowania zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych tej, tej właśnie fali spadkowej. Jeżeli się uda przebić te poziomy, no to oczywiście celem będą tutaj te okolice dwadzieścia dwa i pół. Natomiast no myślę, że w przyszłym roku jak najbardziej nawet, nawet styczeń, luty uda się przebić te tutaj szczyty z dwa tysiące osiemnastego roku. No i celem będą okolice poziomu jeden trzydzieści w przyszłym roku, natomiast no, tutaj spodziewałbym się już takiej konsolidacji od poziomu jeden trzydzieści niżej. Natomiast jeżeli chodzi o teraz, no to widać, że największa korekta w trendzie no to miała miejsce tutaj początkiem listopada, więc nawet jeżeli byśmy sobie od tego momentu patrzyli na tą korektę, no to widać, że pozostajemy wyraźnie powyżej poziomu jeden dziewiętnaście, tutaj po okolice poziomu jeden dziewiętnaście pięćdziesiąt, utrzymana wzrostowa linia trendu, więc widać, że tutaj perspektywy prowzrostowe pozostają dosyć spore, natomiast no, widać, że od dłuższego czasu nie jesteś, nie, nie mamy miejsca z jakąś większą korektą, więc biorąc pod uwagę tu, że no mamy takie spowolnienie tych wzrostów, niewykluczone, że dzisiaj podczas dzisiejszej sesji będzie jakieś zawahanie i zejście poniżej poziomu jeden dwadzieścia jeden. Teraz euro, euro G B P. Tutaj oczywiście jesteśmy po bardzo sporych wzrostach, tutaj powyżej poziomu dziewięćdziesiąt setnych. No oczywiście tutaj oczekiwałem, że aż taka słabość po stronie funta się nie pokaże. Natomiast no, mamy jednak dosyć negatywne informacje dotyczące Brexitu, negocjacji brexitowych. Tutaj Michel Barnier, czyli szef negocjatorów z Wielkiej Brytanii, no, wypowiada się dosyć negatywnie do, w stosunku do tego, czy uda się osiągnąć takie porozumienie. Francja też wspomina o tym, że no, nie zamierza zaakceptować jakichś dużych ustępstw w stosunku do Wielkiej Brytanii. Oczywiście tutaj spory dotyczą między innymi łowisk, ale te łowiska to też nie tylko Francja, ale również Hiszpania, czy Portugalia, czy również Irlandia, więc bardzo dużo tutaj krajów jest zaangażowanych w te łowiska i nie chce się zgodzić na ustępstwa w stosunku do Wielkiej Brytanii. Natomiast no, uważam, że jednak przyszły rok będzie należał do brytyjskiego funta, więc skłaniałbym się ku temu, żeby szukać tutaj raczej perspektyw umocnienia funta, choć teraz oczywiście radziłbym się wstrzymywać, jeżeli chodzi o brytyjską walutę, bo widać, że jest tak duża niepewność, że niewykluczone, że jeszcze w tym roku osiągniemy tutaj okolice nawet poziomu dziewięćdziesięciu dwóch setnych, jeżeli oczywiście takie negatywne czynniki by się, by się pojawiły. No tutaj widać, że no funt potrafi, potrafi bardzo mocno, mocno tracić w perspektywie kilku dni, więc jeżeli takie negatywne informacje będą spływały, to można oczekiwać, że powrócimy tutaj w te górne okolice, prawda? Tutaj wcześniej mieliśmy oczywiście właśnie ten dziewięćdziesiąt setnych, to był taki ważny poziom, kolejny poziom tu jest dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt i następny to dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt trzy, więc myślę, że w przyszłym roku jak najbardziej szukać można pozycji w funcie, natomiast no teraz na razie bym się wstrzymał, biorąc pod uwagę to bardzo silne ryzyko. Teraz przechodzimy sobie do S and P pięćset. No, widzimy oczywiście historyczne szczyty. Dzisiaj nieco gorzej się ten kontrakt zachowuje, czyli mamy wystartowanie bardzo dobrze, natomiast no, lekkie cofnięcie o poranku. Jak widać jednak mamy bardzo wyraźne wsparcie ze strony średnich ruchomych. Tutaj sześć tysięcy, trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt punktów. Może tutaj nam kontrakt jakoś reagować nieco niżej trzy tysiące sześćset trzydzieści punktów. Kolejne bardzo ważne wsparcie przy ewentualnym większym cofnięciu, no to strefa trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt punktów. Na te poziomy w tym momencie zwracałbym uwagę, natomiast no, nie sądzę, żeby w najbliższych dniach doszło aż do takiej dużej korekty. Bardziej spodziewałbym się, że właśnie od tych okolic trzy tysiące sześćset trzydzieści czterdzieści punktów dochodziłoby do odbicia na S and P pięćset. Teraz przechodzimy sobie do surowców. Ropa naftowa, jak widać, zachowuje się dosyć pozytywnie, pomimo negatywnych informacji ze strony zapasów. No tutaj ewidentnie sprzyja nam dosyć słaby dolar. Dzisiaj będziemy mieli ważną decyzję dotyczącą OPEC. Być może dzisiaj, jeżeli taka decyzja by się oczywiście nie pojawiła, szukałbym cofnięcia w okolice poziomu czterdziestu czterech dolarów za za baryłkę. Jeżeli przebita była, była, byłaby ta strefa, wtedy ruszamy nawet do czterdzieści jeden i pół dolara za baryłkę. Teraz złoto widać no, bardzo wyraźny powrót tego, tego trendu pozytywnego, no nawet jakby tutaj pomijając to, co dzieje się z T-notami, no to widać no, ogromna dywergencja pomiędzy euro-dolarem oraz złotem, więc tutaj złoto oczekuję, że raczej będzie nadrabiało te straty, choć też trzeba pamiętać o tym, że tutaj mieliśmy coś w postaci takiego spadkowego kanału trendowego, więc te wzrosty mogą być tutaj powstrzymane w okolicach tysiąca osiemset sześćdziesięciu pięciu, być może nieco wyżej. Z drugiej strony tutaj opór tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć dolarów za uncję, więc ta strefa będzie kluczowa. Jeżeli tutaj pojawią się jakieś sygnały podażowe, no to cofnięcie tutaj w okolice nawet tysiąca ośmiuset punktów. Jeżeli natomiast zostaną te poziomy przebite, spodziewałbym się wybicia powyżej tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną, za jedną uncję. I teraz przejdziemy sobie, przejdziemy sobie do C D projektu. Warto oczywiście teraz śledzić to, co dzieje się właśnie na, na, na tej polskiej spółce, nie tylko pod względem tego, że, że mamy właśnie tą publikację, natomiast no, warto zwrócić uwagę na to, jak, jak zachowują się ceny akcji, prawda? No, e, tutaj perspektywy oczywiście inwestorów zwrócone są na, na te historyczne szczyty w okolicach czterystu sześćdziesięciu dolarów za jedną, za jedną akcję. Jak widać, jeżeli popatrzymy sobie z dłuższego okresu, no to mamy, mamy jakby jak najbardziej trend wzrostowy. Tutaj, jeżeli popatrzymy sobie na te ostatnie korekty, to widać, że niemal jeden do jednego mieliśmy tą korektę. Tutaj oczywiście no nieco mniejsza, natomiast no tutaj bardzo ładnie nam się ta korekta jeden do jednego zachowała, czyli jeżeli mielibyśmy liczyć na podobne odbicie z tych okolic, no to widać, że perspektywy prowzrostowe teoretycznie są naprawdę dosyć, dosyć spore, choć trzeba pamiętać o tym, że po samej publikacji jest możliwa, jest możliwa realizacja zysków, więc spodziewałbym się, że jeżeli miałaby miejsce jakaś realizacja zysków, to okolice trzystu sześćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu dolar, złotych za akcję to będą oczywiście bardzo, bardzo ważne wsparcia techniczne.
Natomiast oczywiście trzeba pamiętać o tym, że bardzo często jak pojawiają się takie luki spadkowe na C D Projekcie, to jest to przez inwestorów uznawane jako okazja do, do kupowania i bardzo często takie luki są dosyć szybko, dosyć szybko neutralizowane, więc być może taka luka też by się pojawiła po samej publikacji i takie spadki dosyć szybko zostaną odrobione. Ja za dzisiaj Państwu bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.